Z naukowego punktu widzenia czynnik, który poprawia jakość życia ludzkiego, jest to, że nie dajemy na podst- przy, jeśli mamy dostęp do, do tego, jaki ktoś jest, to możemy mu dać kredyt lub nie. Jeśli on nie ma potencjału osobowościowego, to tego kredytu nie dajemy, co polepsza i byt nam, i byt temu, temu człowiekowi, który, który tego potencjału nie ma. I co najważniejsze, że nie każdy ma wyższe wykształcenie, nie każdy ma bardzo dobrze płatną pracę i jakieś nieruchomości, ale każdy z nas ma osobowość i ta osobowość może sprzyjać spłacie i stanowić jakiś element wnioskowania o tym, czy ktoś jest dobrym kredytobiorcą, co stwarza ogólnie dostęp do kredytu ludziom właśnie pozbawionym różnych dóbr. Może dać odpowiedź na to, komu pożyczać, a komu nie, kto ma osobowość z potencjałem sprzyjającym spłacie bądź nie, ale również ma też takie znaczenie, że dzięki znajomości cech osobowości możemy dawać kredyty pożądanym klientom i nie dawać ich ludziom, którzy mają osobowość, która jakby prowadzi w coś takiego, co jest zdefiniowane w debacie publicznej jako wir zadłużeń finansowych.